Tesco, dla ciebie, dla twojej starej. Pasta żółteks, powiew żółtości, wyżera wszystkie bakterie, razem z zębami, powoduje biegunkę, w ostateczności może wywołać pierdy z sosikiem. Japoński rower, sama rama i pedały, koła, kierownicę i siodełko sprzedajemy osobno. Mamy jedną sztukę, używane części kupowane osobno są już wyprzedane. Telewizor Syrony, różne kolory, dostępny tylko kolor szary, wyświetla tylko arabskie wiadomości, bez pilota, obudowa do kupienia oddzielnie, nie ma głośników. Tak naprawdę to bomba zegarowa, ogórki czerwone luz, jak nazwa wskazuje są wyluzowane, jak nazwa wskazuje są koloru zielonego, sprzedajemy na plasterki, najlepiej smakują jak ich nie jemy. Kubuś Uchatek Lego Dziuplo, wielofunkcyjny, śpiewa, tańczy, je, beka, sra, klnie, gwałci, kradnie, bije i napierdala, w sam raz dla małego dziecka, różne kolory, Tesco, dla ciebie, dla twojej starej. Pieronka 50. Motherfuckers. No to lecimy. Dupa kościotrupa 1000 rupii austro-węgierskich i 70 euro. Hamburger z gównem. Smaczny, wyśmienity, zajebisty. 18,05 marek żydowskich. Kot dachowiec 49,63 dinarów jugosłowiańskich. Mleko w proszku antysemitum. Wyssij antysemityzm z mlekiem matki. Albo ojca. Cena nieznana. Film na VHS. Ekler. Nic co słodkie nie jest mu obce. 4566 11 twoich starych rosyjskich. Sranie w banie, a tak w sumie to w dzbanie. 17,71 rubli abchazyjskich. Zając wieprzowy 21,69 jenów wybrzeżańsko-słoniowo-kościańskich. Laptop 3518 2580. Chuj cię to boli. Film, Walenie konia. 1234,59 penisów filipińskich. Pieronka, ach pieronka. Dziennie zajebiste ceny i chuj. Napierdalać, napierdalać, napierdalać. Spierdalać, spierdalać. Kurwa moje szklane oko. Kaman madafaka. Zestrałem się. Brawo synu, tak trzymaj. Kukuryku. Pepsi, Pepsi, lubię Pepsi. Dawać mi tu Pepsi. Gul, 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 dobra Pepsi. Poczekajcie na mnie, też chcę Pepsi. Co jest kurwa?
O kurwa. Tak, kurwa. A Teletubiś ratunku. Co się tak gapisz? Teletubisia nie widziałeś? Ja pierdolę, na Teletubisiów. Dajemy, dajemy, dajemy. Podaj, podaj, nikt mnie nie kryje. Przy Beckhamie skręć w lewo. Kihaha, ale cię dojeżdżam. Bum. Bum, bum. Ała, komar mnie dziabnął. Wstawaj kurwa i bum. Przy Torresie skręć w prawo. Mamo. I haha. Patrzcie na mnie, jestem Dinky Winky. A uciekać Dinky Winky atakuje. Dawać go tu, dawać, kurwa spierdalać. No i chuj wyjebałem w kosmos. Na klatę. Kto ma zasłaniać klejnoty rodzinne? Dawaj to krzywa mordo. Dobra, wezmę nocnik nowej generacji. Hopsasa hopsasa hops. I bum. Świść. Błahahaha, kąpie się w Pepsi. On kąpie się w Pepsi. Najebać go żula, pana Giertycha. Uha, dobra Pepsi. Podpiszesz mi się na strajtaśmie? Pewnie, masz. Pij Pepsi, będziesz miał hemoroidy.
Siadają ci nerwy? Weź Kurwix. Na Kurwix problem to już za późno. Ale to jest Kurwix Ekstra. Kurwix Ekstra jest zmodyfikowaną wersją nowatorskiego leku Kurwix Problem. Zawiera więcej substancji usypiających część mózgu odpowiedzialną za negatywne emocje. Już jedna tabletka przywróci ci upragniony spokój. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub ze mną, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Kurwix Ekstra wnika i kurwa znika.
Tato, tato,
Syrokomoti.
O kurwa!
Masz.
Pierdalaj! O ja pierdolę! Jesteśmy zgubieni.
Zamknij ryj! Zamknij ryj! Zamknij ryj!
Pójdziemy z całą kasą do kasyna. Tam za 10% wartości dostaniemy kwitek z potwierdzeniem wygranej i forsa będzie czysta.
Proszę.
Syrokomoti oczyszcza forsę. Teraz dostępny w syropie i pastylkach.
Kurwa mać!